Siema, dzisiaj zagramy w God of War, zapraszam do oglądania. W ostatnim odcinku, mm, no skończyliśmy tutaj na jakiejś górze zimowej, takiej małej, dużej. No i w ostatnim odcinku nam rozwalili dach, Thor był, Odyn. No i w skrócie rozwalili nam dach.
Widziałem w życiu sporo krwi, ale to za dużo jak na jeden poranek.
I wkurwili Kratosa. Oj!
Ojcze!
Co to jest? Łowczyni.
Tropicielka!
O kurwa!
Uważaj, bracie! Chyba mamy naszego drapieżnika!
W połowie koń, w połowie... W połowie człowiek.
Nogi się świecą! Słaby punkt?
Tak? Trzeba coś zmienić na coś innego.
Nista!
Ona podpala. To akurat się topór przyda. Nie gadaj, że to już tyle walki z niej. Z nią. Czy z nim, nie wiem. Mm. Ała. Ile fa...
To już przesada. Najpierw Fimbulwinter, Freya i łupieżcy, potem Thor i Odyn wpadają z wizytą, a teraz jeszcze tropicielki.
Ulala.
Nigdzie już nie jest bezpiecznie.
To, że ona była łatwa, więc no. Ale coś dostałem. To toporu coś dostałem. A, ulepszenie. Ukończenie. Okej. To jak to działa? Ty, a gdzie moja tarcza? Czemu ona nie działa? Czemu moja tarcza nie działa?
Ojcze, tarcza od mamy.
Thor ją uszkodził, ale
Może krasnoludy by ją naprawiły.
Aha.
później.
Chodź, wejdziemy tędy.
Poczekaj, synek, ja tutaj muszę rozejrzeć się. Tutaj mogą być fajne przedmioty, fajne rzeczy i tak dalej. O, właśnie. Tym bardziej to będę Kratosa by mi się przydało.
O!
Co tu robimy, Atreusie?
Dobra. Pamiętasz te wszystkie ołtarze z historiami gigantów? Lewy panel pokazywał początek, a prawy zakończenie.
Tak, znaleźliśmy ich wiele. Widziałem je.
No więc to coś więcej niż sądziliśmy.
O! Skrzynia.
Nie pamiętam przewróconej kolumny, ale po drugiej stronie jest ołtarz.
Najwyraźniej ktoś to musiał zrobić. Nie tylko my tu jesteśmy. Aha.
Teraz lepiej. Gotowe! Chodź!
No idę, idę. Tylko jeszcze sprawdzę, czy tutaj czegoś nie ma po drodze.
Patrzycie?
Mhm.
Coś takiego.
Chodź!
Atreusie, czekaj!
Chyba cię nie posłuchał.
Mm. Kratos już tutaj podkurwiony. Atreus się go nie słucha już. No Atreus już samodzielny jest. Albo się robi.
Co to, chłopcze? Gdzie jesteśmy?
W miejscu, które mieli oglądać tylko giganci. Te ołtarze opowiadają światu ich historię, ale okazuje się, że najważniejszą, sekretną wiedzę ukryli tutaj, w środku. Pamiętasz historię Skola i Hatiego, wielkich wilków?
Nie.
Odyn schwytał je, bo wierzy, że przydadzą mu się podczas Ragnaroku.
Pamiętam.
Ale to nie koniec tej historii. Spójrz, tutaj widać, jak giganci uwalniają wilki.
Są wolni? To przeszłość czy przyszłość?
Zależy, kiedy na to patrzysz.
Słowa godne giganta.
Widzisz? Wilki są bezpieczne gdzieś w Vanaheimie.
Odyn pewnie by ich tam nawet nie szukał.
Zobacz, ścigają słońce i księżyc.
Stare nawyki.
Ale potem, patrz, księżyc zostaje skradziony. Jakoś.
Atreusie.
Widzisz? Hati nie ma czego ścigać.
Podobno kradzież ciał niebieskich to zbrodnia bez ofiar.
Nie jestem pewien, kto to, ale pojawia się nagle i ratuje księżyc. A potem księżyc zasłania słońce.
Całkowite zaćmienie. Nie widziałem takiego od stu zim.
Ale potem ścigają strzałę i wszystko wraca do normy.
Co to wszystko ma wspólnego z...
Zaraz ci powiem. Spójrz, zaczyna się Ragnarok. Widzisz, kto prowadzi armię przeciw Odynowi? To Tyr. Skoro będzie brał udział w Ragnaroku, to znaczy, że wciąż żyje. Prawda?
Mimirze? Czy to możliwe?
Odyn powiedział mi, że zabił Tyra. Ufał mi wtedy, a przynajmniej tak mi się wydawało.
A co jeśli go nie zabił? Jeśli po prostu więził go przez te wszystkie lata?
Wracamy do jeśli. Dosyć.
Czekaj!
Wracamy do domu.
Chwilę!
Aha.
Muszę ci coś jeszcze pokazać. Niedaleko stąd.
No to wracamy. Ale jasno się zrobiło.
Co to jest?
Wszystko, co mam. No, prawie wszystko.
To dzieło gigantów. Znów byłeś w Jotunheimie?
Nie, wziąłem to z jednego z ołtarzy.
Jednego? Ile ich odwiedziłeś?
E, chyba wszystkie. Te, do których mogłem się dostać w Midgardzie. Nie wiem, co to, ale jest ważne. Jak to wszystko? We wnętrzu jednego z ołtarzy zrozumiałem, że Tyr jest uwięziony, ale nie wiem gdzie. W tych ołtarzach są wskazówki. Widziałem czarny dym i krwawą ziemię. Ale nie byliśmy w stanie nic...
My?
E, Sindri mi pomagał. Ale to ja go namówiłem. To, to nie był jego pomysł. Potrzebowałem jego pomocy.
Czarny dym. Krwawa ziemia. Może chodziło o Muspelheim?
Nie sądzę. Odyn nie ma wiele do powiedzenia w przedwiecznych światach. Krwawa ziemia kojarzy się z kopalnią.
To może świat krasnoludów?
Svartalfheim, możliwe. Z kopalni buchał tam dym. Poza tym Odyn kiedyś podporządkował sobie krasnoludy.
No jasne. Tyr jest w Svartalfheimie, w jakiejś kopalni. Więc? Co teraz?
Wracamy do domu pewnie.
Dom.
Mm.
No to do domu wracamy.
Tędy.
Chłopcze, nawet gdybyśmy chcieli szukać Tyra, jak mielibyśmy się dostać do Svartalfheimu?
O!
Wiesz, że Odyn uniemożliwił podróżowanie między światami.
Sindri wspomniał, że ma pewien pomysł.
Sindri zawsze ma pomysł.
Hmm.
No w sumie.
Ziemia jest tu popękana.
I co, można to jakoś, nie wiem, rozwalić? Cześć. O, skrzynia, skrzynia. Jak tam się dostać mam?
Tutaj jest skrót.
Ale poczekaj, chcę tam się dostać jakoś. Jak mam tam zejść? Którędy jest skrót? Atreus? A tędy. Ale ja chcę po tą skrzynię pójść.
Pamiętasz, jak walczyliśmy tu z trollem?
Pamiętam, że straciłeś kontrolę.
Stąpaj ostrożnie, bracie. Robi się niebezpiecznie.
No, zejść.
Zamierzasz walczyć bez tarczy?
To dla mnie nic nowego.
Mm. Aha, ja mogę tam chyba zejść. Nie, ja tam muszę wrócić. Ja tam muszę się wrócić. Bo tam jest ta, ta czerwona skrzynia, tak? No. Ta bardziej dowalona. Tam też. Jakbym, jakbym teraz nie wracał, to bym jej nie zauważył. Najprawdopodobniej. Aha, tylko jak tam się dostać? Tyle rzeczy przekapiłem, przekapiłem. Warto się wrócić. O, dziewięćdziesiąt trzy srebra. To chyba trzeba jakoś rozwalić, tylko jak? Na pewno to? Ty, a może... Jakby tak... Mogę zeskoczyć?
Coś jest pod ziemią?
O!
O, wracamy do przyjemnej i opłacalnej rozwałki. Uroczo!
Mimirze, słyszałeś, co Odyn mu proponował?
Chłopakowi? Nie bardzo, wyszli na zewnątrz.
sto pięćdziesiąt ile?
Ale młody był z nami szczery. Nie przejmuj się.
Skąd wiesz, że powiedział nam o wszystkim?
No jak młody by mógł uszukać tutaj ojca? No to teraz schodzimy na dół. Jak już mam to, co chciałem, to już...
O!
Jeźdźca z lewej!
Znowu?
Nista!
Po lewej, bracie!
A, tarcza mi nie działa. Aha, tylko to im nic nie, nie zabiera. A, bo oni są odporni na ogień.
Atak z lewej strony!
No to spróbujemy.
Bracie, bez tarczy nie możesz blokować!
No, już właśnie ma.
Nista!
Oła. Jak ja mam mało już. O kur. Muszę uważać, bo jeden hit i mogę umrzeć. No, ja myślałem, że mu głowę rozwali, ale że skręci kark. Gorzej powiem mało H P.
Uff, prawie w domu.
Tak szybko?
Bracie, posłuchaj. Nie wiń chłopca za jego ciekawość. To przywilej młodości.
Młodość to czas nauki posłuszeństwa.
Ma być wiecznie posłuszny?
Mm.
Bracie, on i tak wybierze własną ścieżkę. Jeśli nie chcesz, by zostawił cię w tyle, to zmądrzej i dotrzymaj mu kroku.
Hmm.
Skrzynia.
Gdyby udało nam się przywrócić możliwość podróży do Svartalfheimu, na pewno zyskalibyśmy przydatny sprzęt.
No i H P. O, pełna.
Dosyć. Spróbujemy.
Serio?
Ale jeśli nie znajdziemy Tyra, porzucisz poszukiwania na dobre.
W porządku. Nie pożałujesz.
No to nie wracamy do domu. Poczekaj, bo tutaj kupisz fajne przedmioty. A, i tak jesteśmy w domu już.
Kratosie!
A nie.
Tutaj!
Sindri!
O, czy mnie oczy nie mylą? To naprawdę Atreus kopę lat, przyjacielu! Aleś ty urósł! <laughs>
Eee, no, fakt.
Mm.
To zapraszam za mną. Brok wspomniał, że potrzebujecie bezpiecznego lokum, więc wasze ulubione krasnoludy śpieszą z pomocą. Nie macie nowych ulubionych krasnoludów, co?
Nie znamy żadnych poza wami.
I dobrze. Idźcie przodem, przyjaciele.
Dokąd teraz?
Do najczystszego domu w całych dziewięciu światach. Chciałbym, by pozostał czysty. To taka ogólna uwaga. Kratosie.
Mm.
Po tej aferze z Torem postanowiliśmy dać wam schronienie do czasu, aż obmyślicie dalszy plan. Zaraz będziemy.
A ty, a co tam dalej jest? A tam chyba się wracamy, no to idziemy.
Jak widzicie, zamieszkaliśmy w świecie między światami. Przynajmniej nie musimy się tu obawiać Fimbulwinter ani wzroku Odyna. No i widok jest piękny, o ile lubicie migotliwą, szarą pustkę.
Świetne miejsce, Sin. Właściwie to chcemy omówić pewien plan.
Naprawdę? Chodźcie, chodźcie. A, tylko wytrzyjcie buciory.
No to wjazd na chatę.
Bardzo dokładnie, proszę. Nie wytrzesz butów, prawda? No trudno.
Nie.
Sypialnie są tam, z tej strony jest kuchnia. Czy ktoś chce coś zjeść? Kratosie? Chcesz?
Nic od ciebie nie chcę.
Chcemy tylko dostać się do Svartalfheimu i uratować Tyra.
Tyra? On żyje? Przecież... Co?
Spokojnie. On wszystko wie.
Wszystko?
Buntowałeś mojego syna.
Spokojnie, nie zabiję się chyba.
Nie, ja, ja go pilnowałem. Dla ciebie. Dzięki mnie nic mu nie groziło. No powiedz coś.
Teraz najważniejsze jest, żebyśmy mogli znów podróżować między światami. Możesz nam pomóc?
Tak, pewnie. Tylko, tylko nanieśliście tyle błota.
To dlaczego nadal nie można podróżować?
Szczerze mówiąc, nie, nie obędzie się bez twojej pomocy.
O, huldrowi bracia w końcu potrzebują usług największego mędrca świata.
Nie cieszyłbym się tak.
Ej! Nie tak szybko! A ten skąd się tu wziął? I co to w ogóle za jeden?
To mój syn.
Na Jarnsmide, co też się z nim stało? Jest za wysoki. I wygląda... Tak. To po tobie.
Mm.
Dobra, znajdźmy mu coś, co nie będzie za krótkie.
Ale on przynajmniej...
Chłopak dorasta, zakuta pało. Sam nigdy nie byłeś gołowąsem?
Ej!
No, nie ma co płakać. Ale będziesz go musiał teraz znacznie lepiej pilnować, kolego.
Oj, stara się, zaufaj mi.
Dobra, zajmijmy się waszym sprzętem, zanim znów znikniecie.
Atreus przynajmniej ma włosy.
Hmm, przywaliłeś. Może po prostu wykuję ci nową.
Wolę zachować tę.
Hmm, tak, zobaczę, co da się zrobić. W międzyczasie będziesz musiał pochodzić z czymś zastępczym.
Co? Nowa tarcza będzie?
W tej chwili materiałów starczy mi tylko na jedną tarczę. Przynieś mi więcej surowców, to może wykuję coś jeszcze.
Obrona. A to już są poziomy tego. No to chyba się niczym nie ró- a, różni. Hmm. Nie, no to chyba bardziej bym wziął. A to są te, te etapy tego. Ulepszenia. Pancerz.
Jeśli dzieciak ma zamiar dalej rosnąć jak szalony, nie nadążysz z kupowaniem mu nowych ubrań.
Okej, tylko mnie tu bardziej interesuje. O, ile tu jest tego? A, dobra. Hmm. Siła. Bardziej mi tutaj na sile zależy niż na obronie. Chociaż obrona też by się przydała. Uuu, ale mi nie stać. Kute żelazo potrzebuję. O! Bez zastanowienia na sile pobierę. A, tu już nie mogę. No dobra, broń. Na pewno ostrza sobie sprawdzę. Runy. Żywioł, ogień, siła. No już mi nie jesteś.
A, wygląda na to, że Fimbulwinter nie oszczędza naszego topora.
Lewiatan.
Daj go tu. Potrzeba mu trochę brokowej czułości.
No i tarcza, tak? Ale jej ulepszyć już nie mogę. A mogę sprzedać jeszcze coś tutaj, tak? Artefakty, sprzęt.
Zasoby? Nic nie mam. No to tyle.
Znalazłem twoje fanty. Wrzuciłem je do skrzyni. Co ty byś beze mnie zrobił?
O, to fajnie!
Rozejrzę się trochę po domu. Daj znać Sindriemu, jak będziesz gotowy.
Czy jak nie będę, czy jak nie będę wszystkiego brał, to mi tutaj będę miał to. To fajnie.
A jak tam się w ogóle miewa nasz ulubiony błękitny parweniusz?
Jak mnie nazwałeś?
Ile zaraz...
Doskonałe!
Ile srebra przewaliłem? Też zgubiłem, no nie znalazłem.
Co poda?
Nie, to już nic. Coś tutaj jest jakaś, nie wiem, skrzynia, coś fajnego? Tutaj nic.
Chodź, zobacz. Najwyraźniej przechowują tu jedzenie. Jak zgłodnieję, będę miał w czym wybierać.
Mm. Dawaj, bieraj wszystko.
Podoba ci się mój dom?
Mm, taki średni.
Jak odblokować światy?
Potrzebujemy czegoś z zaplecza warsztatu. Chodźcie i przynieście głowę.
Hm.
Dobrze.
Głowa będzie potrzebna.
Gdzie dokładnie przebywa Tyr?
Jest uwięziony w jakiejś kopalni. Tylko tyle wiemy.
Hmm, w tym świecie aż się roi od kopalni. Trzeba zawęzić obszar poszukiwań. O, wiem! Pogadajcie z Durlinem.
Kto to?
To nasz kuzyn, tak jakby. Pracuje w biurze bezpieczeństwa w mieście. Powinien mieć dostęp do szczegółowych danych o kopalniach. No i wiem, że nie przepada za Odynem. Dlatego twoja mama szukała u niego pomocy, kiedy próbowała wszcząć rebelię. Gotowy?
Rebelię? Wiedziałeś o tym?
Nie wiedziałem.
Przywódca rebelii, który znał mamę?
Tada!
Brzmi jak strzał w dziesiątkę.
Chyba przegapiłeś moje tada! No cóż, mówi się trudno. Zaraz wszystko na oliwie. Spotkamy się przy bramie na zewnątrz.
Przywódca rebelii? Durli?
Atreusie.
Dobra, do zobaczenia, Sindri.
No to czekamy.
Słyszysz?
O! Dobra. Mam tutaj...
Będziemy potrzebować bifrostu i głowy. Brok, ty dotykaj.
A, czyli to z tym potrzebujecie mojej pomocy.
Otóż to. Urządzenie jest dostosowane do twoich rozmiarów. Dzięki niemu łatwiej przyjrzysz się problemowi tymi twoimi oczami z bifrostu.
Dobrze, czyli mogę jakoś tym sterować?
O nie, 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 nie. To macie utrzymać w miejscu, kiedy będziemy ci świecić w oczy.
Sindri, podła kanalio! A!
Mm. Jak to wygląda?
A!
Otwórz oczy! Szybko! Miałem nadzieję, że nie będę musiał użyć zacisków do powiek.
Dalej! <laughs>
Dobrze, dobrze. Tak, teraz strzel!
To wciąż nieprzyjemne!
Teraz my! Chodź, szybko!
Idę już, idę!
Na jajach Klezmer. Za co to było?
Wkrótce się przekonasz. Muszę tylko poprawić. Już, gotowe. Widzisz? Zero trwałych uszkodzeń.
Sam zaraz doznasz trwałych uszkodzeń. Kratosie, rzuć mną, żeby dostał rogami!
Mm.
Co, na żartach się nie znasz, stary capie?
No i co dalej?
Bifrost jest uszkodzony.
Teraz, kiedy do korzystania z bram służą nasiona Yggdrasilu, nie będziesz już potrzebować stołu ani bifrostu.
Był dla mnie źródłem światła.
Okej, rozumiem. Coś wymyślę, ale najpierw podejdź. Pokażę ci, jak to teraz działa.
No to jak to działa?
Dobra, wyceluj klucz w runę Svartalfheimu, tę po prawej, a potem się skoncentruj. Żeby dostać się do tych światów, będziesz potrzebował nasion.
No tutaj. I to aż takie, i to jest, i to aż takie duże jest? Tutaj? Tu mam się udać? Tutaj. Aż taka duża mapa?
Traficie na mokradła w pobliżu miasta Nidavellir. Udajcie się na rynek i podpytajcie o Durlina w tawernie.
Na pewno będą go tam znać?
Durlin nigdy nie wylewał za kołnierz. Oczywiście mógł się zmienić przez lata, ale znając go, wątpię.
Chciałeś iść z nami?
O, mógłbym tam wpaść, ale mokradła są. I pełno tam ponurników niebezpiecznych, oślizgłych, śmierdzących.
Mm.
Powodzenia!
Dzięki. Chwilę, co?
Powodzenia!
No jesteśmy. Pokaż mi mapę. A, o. I to jeszcze większe będzie, o. A mamy Midgard? O Jezu, to będzie... Tyle tutaj będzie tych map. Tyle tych światów będzie.
Wow, czujecie to?
Co takiego?
No tak jak w tamtym God of Warze.
No, wszystko, powietrze, jest ciepło.
Mogę wrócić? Mogę. Ale przynajmniej tu zimy nie ma. No to jeden plus na pewno.
Użyć tej łodzi, jeśli zdołam ją wyciągnąć.
No, tylko poczekaj, synek.
Ostrożnie.
Poczekaj. Co tam jest?
Czemu są takie szybkie?
Co za małe gówna? Wąt jakiś?
Nisa!
Ile ich tutaj jest?
Pełzacz! Po lewej!
No. Giń. Tyle?
Ta przygoda zapowiada się interesująco.
Tyle.
Atreusie, byłeś nieostrożny.
Ale wyciągnąłem łódź.
Mm.
Możemy popłynąć tymi kanałami.
A wyciągnąłeś? O! A, pięć srebra tylko. Ty, o! Jest!
Jednego szpiega mniej.
Oczy Odyna. Właśnie tak słyszałem ten odgłos, tak się zastanawiałem, co to tak wydaje. I to tyle? Nie ma tutaj czegoś fajnego? No to to byłoby na tyle. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Na razie.